Cześć, dzień dobry, witam serdecznie, z tej strony Karina. W tym nagraniu chcę Cię poinformować, że dalsza część warsztatu Matczyna Rana schodzi na część prywatną i uogólnione jest tylko, uogólniony jest tylko moduł pierwszy, w którym uzdrawiamy się z energii rodu. Pozostałe osoby, które wpłaciły całość dwa tysiące, tudzież biorą udział w odcinkach pojedynczych, będą poinformowane, jak mają zrobić dalej, żeby uzyskać dostęp do drugiej części warsztatu, w której leczymy się z matki wszelkimi możliwymi metodami, łącznie z cudem, z cudem miłości. I poinformuję Was o tym w jakimś nagraniu. Póki co wszyscy zaczynają od pierwszego odcinka. Jest nakręconych trzynaście odcinków, o ile się nie mylę. Reszta jest dostępna po wpłacie i są to filmy prywatne. I tak będzie do odwołania. A póki co możecie korzystać albo z pojedynczych nagrań, które uzdrawiają, tudzież oglądać mnie zamiast dziennika. Nie mam z tym problemu. Podsumowując, każdy odcinek Matczynej Rany pięćdziesiąt złotych. Te informacje będą w opisie. Całość dwa tysiące, dostępnych ogólnie i z wpłatą aktywacyjną jest trzynaście. Później wchodzimy już w matkę i to jest zakryte. I jest dostępne tylko dla osób, które uiszczą opłatę całościową za szkolenie, czyli dwa tysiące.